Jesteśmy dzisiaj w hali w Płońsku, gdzie relacjujemy eSport Challenge, jeden z największych lanów w Polsce. Jest ze mną przedstawiciel ATB.
Cześć, Rafał Sany Pietrzak jestem.
Dokładnie, mam parę pytań do tego zawodnika, a także organizacji ATB, która jest jedną z najbardziej rozwijających się drużyn w polskim e-sporcie. Pierwsze pytanie to będzie, jak zaczęła się wasza przygoda w e-sporcie?
Dostałem ofertę od chłopaków, kiedy jeszcze grali z Exusem, Sunem i Mefiem, że potrzebują gracza, żeby pograć z nimi. No i wtedy jeszcze byłem w organizacji MXMG, grałem z chłopakami z Niemiec. Oczywiście no, przyjąłem ofertę z Polski. Z MXMG było trudno się dogadać. Przyjąłem ofertę z Polski i nie żałuję. To jest naprawdę fajne 3 miesiące spędzone z nimi.
Okej, teraz zadam takie kolejne pytanie. Jak uważasz, według ciebie, czy wasza droga w CS-ie, w e-sporcie, czy zmierza w dobrym kierunku?
No, chcielibyśmy, żeby zmierzała w jak najlepszym kierunku. Chcemy, żebyśmy się rozwijali wszyscy, bo brakuje nam jeszcze. Brakuje, no, trzeba, całe życie się rozwijamy, tak? Nie, to nie jest tak, że człowiek się rozwinie przez 2 lata i już wszystko umie, tak? No, trzeba jednak poświęcić dużo czasu na treningi, żeby iść do przodu w tym e-sporcie, no i walczyć na tych turniejach, tak jak dzisiaj pokazaliśmy.
Dokładnie, dokładnie w tym meczu. Kolejne to takie pytanie, czy czujecie się mocniejsi teraz na scenie sportowej po tych wszystkich eventach, w których uczestniczyliście?
Ale w Polsce czy...
Ogólnie w Polsce.
No w Polsce to wiadomo, jest teraz trójka najlepszych drużyn w Polsce, Virtus Pro, Gamers 2, które wczoraj przegrało, zaskoczyło wszystkich, przegrali z jakąś drużyną.
Tak. To było...
Mieliśmy ją w grupie, nie pamiętam jak się nazywa. No i Beetle teraz dostało się na Majora. No my czujemy się tak czwarci, piąci w Polsce, czujemy się, że możemy wskoczyć na ten wyższy poziom.
Czyli, że wszystko idzie powoli w górę.
Tak, możemy wskoczyć na ten wyższy poziom, ale jeszcze potrzeba nam czasu, to jeszcze nie jest ten czas, żeby wygrywać, tylko jeszcze potrzebujemy czasu na te treningi, przygotować wszystko.
Tak, na wszystko przyjdzie czas.
Pewnie.
A właśnie, ile czasu poświęcacie na treningi?
No, trenujemy raczej cztery razy w tygodniu, tam wieczorami, zazwyczaj od 19 do 23, 24. No i doskonalimy te taktyki, czasem turnieje pogramy też. Trzeba, no, wieczorami trzeba się poświęcić, trzeba naprawdę i między szkołą, pracą, a treningami, że jeśli chce się coś osiągnąć, trzeba to rozplanować bardzo dobrze.
Jeszcze mam takie pytanie do ciebie. Jaki mieliście cel minimum na ten turniej?
No, chcieliśmy być na podium, zająć miejsce no minimum top 3. Trafiliśmy na SC Gaming w drabince.
Bardzo mocna drużyna. Jedna z najlepszych w Polsce, trzeba przyznać.
No graliśmy na nich ćwierćfinał, nie wiem, godzinę temu. Mieliśmy 3 czy 4, nawet chyba 4 punkty meczowe i no nie wiem, zabrakło nam, nie wiem, no tego ostatniego dopięcia, żebyśmy wygrali ten mecz.
Tak. Dokładnie. Prowadziliście właśnie to spotkanie no i doszło do dogrywki, w której niestety się nie udało.
No, wygraliśmy chyba tam 2 dogrywki. Ciężki mecz, ale
Jednak ten niedosyt.
Jednak niedosyt mam, no bo mieliśmy... Byliśmy, nie chcę powiedzieć, że byliśmy lepsi, no graliśmy na równym poziomie, ale no mieliśmy te 4 punkty meczowe i no nie wiem, nie udało nam się wygrać tego meczu.
Okej, ja mam nadzieję, że w przyszłości wasza kariera tutaj coraz bardziej się rozwijać będzie, a zwłaszcza ciebie jako zawodnika. Więc dziękujemy serdecznie za wywiad.
Dziękuję bardzo.